Tak, bo mamy zajebiste głosy. Teraz jeszcze mam y, to gardło mnie boli, ale trudno. I tak mam y, zajebisty głos. Nie wiem, czy słychać, ale tak pięknie ptaszki śpiewają. No śpiewajcie. Ej, no śpiewali, śpiewały, śpiewałyście, śpiewaliście, nie wiem w sumie. O, ale gówno, śpiewaliście, śpiewały, śpiewa... Nie wiem, nie wiem jaką płeć macie, ale, ale lepiej śpiewaliście. Teraz jakieś gówno. Znaczy, nie no, ładnie. Ale wcześniej jakoś ich więcej było i słabo słychać. Dobra, ptaki jednak ładnie śpiewacie. Lis chce wam powiedzieć, że ładnie śpiewacie, ale pewnie was zje. No cicho, zamknij mordę, bo pewnie... Nie, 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 bo tam na głosówce ciszej, ciszej, ciszej słychać. A to git. Tata, tylko ich, tylko ich, im tak mówisz, by je skusić, by do ciebie przyszły i, i nie wiem co, i je później zajebać i zjeść. Ale ucichły. Prawda? Już ucichłyście, prawda? No, ucichły. Czy coś tam jeszcze... No kurde, co to jest? Co to jest? Które jesteście kruki, wiesz, kruku? Znaczy, pewnie już sobie gdzieś tam poszły, poszłeś. Kruk, poszły. To w sumie nie wiem, jakiej ty jesteś płci. Jak ja wam mam mówić do was? Nie wiem, może... Nie wiem. Nie wiem. W sumie, czekaj, kruk, czyli facet, ale, ale jak ona jest, on, ona jest dziewczyną, y, to, to tak nie wypada mówić y, w tej formie męskiej chyba. Prawda, kruku? Znaczy, dobra, ty pewnie już odleciały łaś. <laughs> No kurde. Teraz nie wiem, teraz jak nie wiem, jak do nich mówić. One będą śpiewać wieczność y, dla Polski, kraju, y, nie wiem jakiego, prawda? I w sumie nie wiem, pewnie w sumie one nie tylko w Polsce żyją chyba, ale, znaczy na pewno raczej, ale, ale dla Polski, bo są w Polsce, to dla Polski śpiewają. Takie patriotyczne ptaki. Po prostu nie wiem co.
Śpiewują hymn polski po ptasiemiu, po ptasiemiu, po ptasie, po ptasiemu, siemu, siemiu, po ptasiemiu, po ptasiemiu? Tak się mają ptaszki, odezwijcie się proszę. Proszę, odezwijcie, odezwijcie się. O, no, no śmielej, śmielej. E tam, śmielej byście mogły. No to cicho, no tak słabo, no. Ale przed chwilą były głośniej.